Witajcie, kochani. W Tucson jest sześćdziesiąt pięć stopni Fahrenheita. Słońce, krótkie spodenki, koszulki. No, przyjechaliśmy na Mount Lemmon. Półtora godzinki od naszego domu. No i już mamy śnieg. Śnieg, który jest dosyć piękny. Taki puszysty. Jesteśmy wysoko. Jesteśmy więcej niż Tatry. Więc jest naprawdę wysoko. Ciężko się tutaj oddycha. No ale jest piękny śnieg. Śnieg według rdzennych tutaj rdzennych ludzi znaczy błogosławieństwo. Więc to błogosławieństwo jest rzeczywiście bardzo długie tutaj. Środek marca, a my zamiast, moje dzieci mają przerwę tak zwaną wiosenną, tak zwaną spring break. I zamiast jechać nad morze i kąpać się w morzu, to, to my jesteśmy w śniegu. Że bardzo ciekawa sytuacja. Często na spring break jechaliśmy właśnie do, do Meksyku, żeby sobie popływać, żeby może nie w morzu, ale czasami było, było już kąpanie w morzu, ale zazwyczaj jeszcze za wcześnie na morze. Natomiast baseny jak najbardziej. No jest bardzo dużo słońca w Meksyku. Jest bardzo blisko stąd. Ale jesteśmy tutaj na najwyższej górze Mount Lemmon. Więc jest bardzo wysoko, no i jest bardzo mocne słońce. Jest ciepło. Ale ta, ta, ta temperatura jest też zwodząca. Bo jest tak, bardzo ciepło. Z drugiej strony jest mroźno. Ale jesteśmy tak wysoko, że po prostu tego się nie odczuwa. I no i serce czuje inaczej już. Ciężko jest tutaj mówić, ciężko oddychać. Ja się już przyzwyczajam do, do tego, co będzie w Peru. W Peru będziemy bardzo wysoko, bardzo. Tam będzie się trzeba naprawdę przyzwyczaić do tego poziomu, do tych wysokości, bo inaczej to człowiek może być bardzo chory. Także no jest naprawdę mm, nie dla każdego. Tutaj na Mount Lemmon można się trochę przyzwyczaić, poprzyzwyczajać.
Także zdrawiam Was z Mount Lemmon. To jest tak zwana góra według rdzennych, e, góra, która się nazywa Siedząca Żaba. W ich e, tutaj rdzennym języku Tohono O'odham. Siedząca żaba. I nie, nie jestem Wam w stanie powiedzieć, jak to się wymawia, bo nie chcę tutaj zawalić. Ale kiedyś zrobimy program z, z moim przyjacielem Rupertem, który mi opowiadał te właśnie te historie, o co chodzi z tą Mount Lemmon. Bo to w ogóle człowiek niby co odkrył tą górę, się nazywał Lemmon na nazwisko. Ale wiecie, to te góry były zamieszkane przez starożytny tutaj lud, potem Apaczów, lokalny Indian, Adobe, ci um, Pueblo, Pueblo i, i no byli różni tutaj ludzie, ale Apache też pamiętam, Wensler mi mówił, Apache też tutaj żyli i tutaj dużo walk było, bo wiadomo, że to są góry, się można łatwo schować, są skały, są jaskinie, także jest to łatwe, żeby się schować. Ja idę do moich dzieci teraz się pobawić i zdrawiam Was cieplu, cieplutko z gór. Pa, pa!